Niezależnie od tych turbulencji, o których w sposób bardzo ogólny wspomniał pan dyrektor, cały zespół EC1 ciężko pracuje i tutaj niezależnie od wakacji działamy, w szczególności w tym wymiarze inwestycyjnym, bowiem mamy określone do zrealizowania zadania. W tej chwili procedujemy określone postępowania przetargowe. W związku z sytuacją, która nastąpiła po odstąpieniu od umowy z dotychczasowym wykonawcą konsorcjum POR, jesteśmy w tej chwili w fazie przygotowania do uruchomienia postępowania przetargowego na dokończenie robót budowlanych. Zakres robót będzie tutaj w szczególności obejmował usterki, których wykonawca nie usunął z różnych przyczyn. Dalej zakres robót będzie obejmował niewykonane przez POR roboty, które były objęte umową budowlaną oraz pewien zakres robót budowlanych uzupełniających. Natomiast z tym przetargiem ściśle się wiąże drugie postępowanie przetargowe, które jest tutaj wymienione w tej informacji, a mianowicie dotyczy to aranżacji i wyposażenia ekspozycji Centrum Nauki i Techniki. To jest bardzo złożony, bardzo skomplikowany, duży przetarg. On de facto już trwa, bowiem odbywa się w trybie przetargu ograniczonego. W tej chwili jesteśmy już w końcowej fazie opracowywania tak zwanego opisu przedmiotu zamówienia. To jest obszerny dokument dla wykonawcy, swoista instrukcja, która obejmować będzie ponad 500 stron. Dlaczego tak obszerny dokument? Ponieważ przedmiotem tego zamówienia będzie zaprojektowanie i wykonanie ponad 150 stanowisk ekspozycyjnych. Część z tych stanowisk, dla części tych stanowisk bazą będą elementy oryginalnego wyposażenia dawnej elektrowni, tak zwane elementy skansenowe, jak na przykład turbogenerator, kotły, system pomp, urządzenia rozdzielcze. Natomiast część stanowisk będą musiały być zaprojektowane od samego początku. Wszystkie stanowiska będą interaktywne, znaczna ich część multimedialna.